Dużo bramek i jeszcze więcej emocji towarzyszyło turniejowi piłkarskiemu dla najmłodszych gwiazd futbolu, który odbył się we wrześniu w Ruminie. Na stadionie piłkarskim do rywalizacji stanęli najmłodsi piłkarze – skrzaty w wieku 6-7 lat oraz żaki w wieku 7-8 lat.
Na boisku w Ruminie pojawiło się 15 drużyn, łącznie 150 zawodników. Gdzieś chcemy, aby idea zdrowego uprawiania, zdrowego trybu życia, uprawiania sportu właśnie na łonie natury, tutaj za nami jest las, dziś weszła w życie. Chcemy, aby dzieci jak najrzadziej korzystały z tabletów, z internetów i częściej pojawiały się właśnie na takich turniejach.
Pojedynki były zacięte, pełne emocji i nie tylko wśród piłkarzy, ale także wśród kibiców, którymi byli głównie rodzice oraz dziadkowie. Miłośnicy piłki nożnej dopingowali zawodników i równie mocno przeżywali zwycięstwa oraz porażki swoich podopiecznych.
My przyjechaliśmy z zaprzyjaźnionej gminy Rychwał. Oczywiście syn od kilku dni mówił tylko i wyłącznie o turnieju. Przyjechał tutaj z wielką chęcią i ochotą, ponieważ bardzo lubi grać. Super turniej, polecam wszystkim.
I się cieszymy, że dzieci mają gdzie poszaleć, że nie spędzają czasu przed telewizorem. Mamy fajny obiekt sportowy, także cieszymy się, że mają gdzie uprawiać sport.
W turnieju wzięła udział 15 drużyn, m.in. Akademia Rejsa z Konina, Słupcy i Koła, Zjednoczeni Rychwał, Tulisia Tuliszków oraz gospodarze Warta Rumin. Piłkarskie pojedynki odbyły się w ramach programu Sportowa Natura, realizowanego przez Lasy Państwowe. Program zachęca do aktywności fizycznej na świeżym powietrzu. Oprócz skrzatów i żaków w projekcie uczestniczyli także starsi piłkarze, w tym młodzicy i trampkarze, którzy trenowali nie tylko na boisku, ale i w pobliskich lasach. Turniej był bezwynikowy, co oznacza, że nie prowadzono końcowych tabel i klasyfikacji. Dla organizatorów najważniejsza była atmosfera, sportowy duch i aktywne spędzenie wolnego czasu.
Wieloletnie inwestycje gminy Stare Miasto w obiekty sportowe, tak tutaj na przykładzie Rumina, drodzy Państwo, dały sukcesy, bo po twarzach dzisiejszych uczestników, dzieci, rodziców, dziadków widać, że sprawdziło się. To jest tu wielkie zaangażowanie oczywiście Warty Rumin. Za to z góry dziękuję i oczywiście nadal będę wspierał Wartę Rumin. A cieszę się z tego, że te pieniądze, te fundusze, które zainwestowaliśmy w ten sport tutaj, w te obiekty, przynosi jak najlepsze rezultaty.
Na zakończenie turnieju każdy z zawodników otrzymał okolicznościowy medal. Było dużo radości, oczywiście wspólne zdjęcia i gratulacje. Organizatorzy turnieju mają nadzieję, że program Sportowa Natura będzie nadal realizowany i młodzi piłkarze będą mogli spotkać się tu ponownie.